Witam Państwa najserdeczniej. Zacznę od najważniejszej informacji. piątego sierpnia tego roku Sejm uchwalił nowelizację, bardzo obszerną, ustawy o podatku od towarów i usług, która dotyczy obowiązku wystawiania oraz otrzymywania faktur ustrukturyzowanych. W przyszłym roku musimy już umieć wystawiać, otrzymywać, posługiwać się fakturami, których do tej pory nigdy nie było. Fakturami, które w zasadzie istnieją tylko wirtualnie, które nie są przesyłane kontrahentom, które są wysyłane do tak zwanego KSeF-u czy Krajowego Systemu e-Faktur. Tu jest wszystko niejako postawione na głowie. Cała nasza wieloletnia, ponad trzydziestoletnia praktyka fakturowa przechodzi do całkowitej historii. My używamy faktur ustrukturyz-, faktur ustrukturyzowanych do celów rozliczeniowych, a wiemy, że ona się do tej, do tej misji kompletnie nie nadaje. Przede wszystkim większość naszych kontrahentów w ogóle nie będzie jej, nie będzie znała tych dokumentów, bo mogą nie chcieć ich znać i oczekiwać od nas zupełnie innych form dokumentowania zakupu, wydatków, bo przecież dzisiaj wiemy, że posługujemy się fakturą podatkową, tak zwaną fakturą V A T, jako dokumentem o charakterze handlowym. Dokument, który nie jest przesyłany kontrahentowi, do tej roli się nie nadaje. I, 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 i tu, co bardzo ważne dla nas, będziemy musieli znaleźć inne formy dokumentowania czynności wywołujących skutki prawne, innych niż faktura, faktura podatkowa. I aby z tym jakoś się zmierzyć i po prostu trochę się tego nauczyć, bo potrzeba będzie od-, przebudować naszą wiedzę zarówno w obszarze handlowym, ewidencyjnym, rozliczeniowym. Przygotowaliśmy i prowadzimy już w zasadzie we wszystkich miastach, dużych miastach Polski działalność edukacyjną przeznaczoną dla praktyków, którzy będą musieli się po prostu nauczyć tego całego ambarasu, tak aby, aby to po prostu umieć zrobić. Wątki ekonomiczne, ewidencyjne, prawne są tu najważniejsze, bo informatykę zostawmy informatykom, bo, bo nie to jest najistotniejsze, nie ona jest tu najważniejsza. Najważniejsze jest to, abyśmy mogli się posłużyć pewnym dokumentem, który, no, który, który nie ma, w zasadzie nie ma nic wspólnego z dotychczasową tradycją wykorzystywania i posługiwania się pod, pod fakturami podatkowymi. Również przygotowaliśmy instrukcję, taką uniwersalną i chyba jedyną w naszym kraju, adresowaną do wszystkich podmiotów, które będą wystawiać oraz otrzymywać faktury ustrukturyzowane.
Tak aby przy pomocy takiego dokumentu zarządczego wiedzieć, zarządzać tym procesem, procesem wdrażania owej, owej jakże trudnej operacji. Mamy nadzieję, że to będzie dobrze służyć waszym interesom. W roku, rok, przyszły rok to rok trzydziestolecia działalności Instytutu, dla nas bardzo ważny. No i przywitamy go największą rewolucją fakturową w naszej historii, abyśmy sobie dali z nią, dali sobie radę i nie, nie polegli na tym froncie. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.